W kolejnym odcinku z cyklu Sportowa Czernica 2020 w ramach projektu Działaj Lokalnie. W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać rolowanie. Do rolowania najczęściej używamy takie urządzenie zwane rollerem. Jeżeli ktoś w domu nie posiada rolera, każda inna rurka PCV, jakiś wałek będą pomocne. Rolowanie stosujemy w wypadkach, kiedy mamy jakieś uciążliwe bóle mięśniowe, bóle stopy, bóle ścięgna Achillesa. Przedstawię, w jaki sposób próbujemy eliminować te dolegliwości. Głównie praca rolera polega na pomocy w lepszym przebiegu krwi. A więc tak, bierzemy sobie miejsce, tak jak biorę tutaj ścięgno Achillesa, szukamy miejsca bolesnego i w momencie, kiedy wyczuwamy delikatnie bolące miejsce, zatrzymujemy się w tym miejscu i próbujemy sobie małymi takimi ruchami te miejsce rozmasować, ukrwić lepiej i w tym momencie pomoże nam to w eliminacji tego bólu. Takie ćwiczenia należy powtarzać 2-3 razy dziennie, bardzo króciutko. Nie powinniśmy dużego obciążenia dawać, czyli nie stosujemy ćwiczeń, że obciążamy jeszcze tą nogę bolącą drugą nogą. Ewentualnie delikatnie próbujemy tylko do bólu, kiedy nie czujemy go zbyt, zbyt mocno. Myślę, że to bardzo prosta i skuteczna metoda, jeżeli chodzi o eliminację bólu w danych strefach mięśniowych. Może on być stosowany na mięśnie grzbietu, mięśnie brzucha, mięśnie nóg, mięśnie rąk. Dziękuję serdecznie i zachęcam do ćwiczeń.